Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie za Aleksandrę Jakubowską. Dzisiaj terminuję tutaj z Państwem. Bardzo serdecznie się z tego cieszę. Drodzy Państwo, mamy sytuację taką, że w Polsce zaczyna być kombinacja składami sędziowskimi, zwłaszcza w sprawach politycznych albo dotyczących polityków i to polityków Prawa i Sprawiedliwości. Chodzi o to, drodzy Państwo, żeby było tak, jak było i żeby było dobrze. I mamy sytuację, wracamy do materiału, głośnego materiału w portalu w polityce kropka p l. Kulisy zmiany w składzie orzekającym w sprawie Romanowskiego, w tle sędzia z kasty i nieznany tryb przejęcia akt. Oto bowiem, drodzy Państwo, pan sędzia Krzysztof Chmielewski, który do którego trafił wniosek jednej z sędzi um, o wyłączenie jej ze sprawy aresztowej, odwołania w sprawie aresztowej posła, posła i byłego wiceministra sprawiedliwości Romanowskiego. Ten sędzia Chmielewski wniosek rozpatrzył, sędzię wyłączył skądinąd na jej wniosek i za jej zgodą, ale wziął sobie sprawę jeszcze innego sędziego, <laughs> drodzy Państwo, sędziego Dziwańskiego. I wyłączył go ze sprawy, mimo że ten sędzia przeszedł weryfikację w postępowaniu i mógł orzekać w tej sprawie. Co dalej? Zobaczymy, ale to wywołało lawinę komentarzy. Widać, że ktoś bardzo chce ze składu wyrzucić sędziego, któremu... Dlaczego? No dlatego, że nie podoba się tryb jego powołania przez Krajową Radę Sądownictwa. O tym wszystkim mówił dzisiaj w Sejmie poseł Ozdoba.
Mamy do czynienia niewątpliwie z możliwością popełnienia przestępstwa przez ustawianie składu sędziowskiego. To jest, szanowni państwo, Białoruś. Ja dziwię się, ponieważ czas jest taki, że płynie. Za jakiś czas może się okaże, że ciekawy sygnalista potwierdzi informacje, które mamy, że politycy bezpośrednio wywierają wpływ na składy sędziowskie i orzeczenia. Jeżeli ktokolwiek dzisiaj z polityków czy sędziów twierdzi, że ktoś jest głupi i nie zabezpiecza siebie samego przed sprawiedliwością w przyszłości, to jest w błędzie. Ja mogę państwu zapewnić, że wielu sędziów obawia się o dalsze funkcjonowanie i w odpowiedni sposób zabezpiecza materiały, które w przyszłości posłużą do postępowania prawno-karnego, a wobec sędziego Krzysztofa Chmielewskiego niewątpliwie tutaj będzie musiało być jakieś postępowanie wyjaśniające.
Drodzy Państwo, ja chciałbym tylko powiedzieć, że pan sędzia Chmielewski, który sobie wyłączył poza trybem i poza jakimikolwiek przepisami sędziego, nazywał na, w mediach społecznościowych byłego premiera Mateusza Morawieckiego, gdy pełnił on tę zaszczytną funkcję, naziolem. Sam w mediach społecznościowych przybierał sobie na za zdjęcie profilowe serduszko Platformy Obywatelskiej, a jego ekscesy były opisywane również przez portal w polityce kropka p l. Posłuchajmy jeszcze pana Jabłońskiego w tej sprawie. Nieprawdopodobne. Sędzia Chmielewski, który otwarcie łamie konstytu- konstytucyjny nakaz apolityczności i wyraża swój negatywny stosunek do strony procesu, otwarcie ingeruje w postępowanie sądowe. Gdyby był uczciwy, powinien trzymać się od tego postępowania z daleka. A nawet jakby go do tej sprawy wylosowali, miałby obowiązek się wyłączyć. Powinna to być reakcja rzecznika dyscyplinarnego, ale doskonale wiemy, że pan Bodnar swojego sojusznika nie skrzywdzi, drodzy państwo. I jeszcze jeden temat, który elektryzował dzisiaj opinię publiczną, to nowe zarzuty dla księdza, między innymi dla księdza Olszewskiego. Spieszy się prokuratura. Jutro mija termin wniesienia wniosku o przedłużenie ewentualnie aresztu dla księdza Olszewskiego, który jak wiadomo ma wyjść z końcem sierpnia z aresztu. No to się dorzuca do pieca kolejne zarzuty. A co o nich mówi obrońca księdza Olszewskiego, mecenas doktor Michał Skwarzyński? Posłuchajmy.
Sytuacja jest naprawdę z gruntu kuriozalna, dlatego że po przegranej sprawie w sądzie apelacyjnym w Warszawie prokuratura, nie informując mnie jako obrońcy księdza Michała Olszewskiego, postawiła mu w dniu dzisiejszym zarzuty. Ja nie brałem w tym w ogóle udziału, nie wiedziałem o tych czynnościach. Postawiła mu zarzuty działania w grupie przestępczej, razem z, oczywiście z Marcinem Romanowskim, gdzie cel jest dość prosty, prozaiczny, mianowicie prokuratura na pewno będzie chciała obejść wyrok sądu apelacyjnego i musimy się spodziewać za chwilę wniosku o przedłużenie aresztu poza trzydziestego pierwszego sierpnia. No, działanie w kompletnej opozycji do zasad państwa prawa, w kompletnej opozycji do cywilizacji europejskiej.
No i drodzy Państwo, w, przechodzimy do naszego gościa. Łukasz Piebiak, sędzia Łukasz Piebiak, prezes Stowarzyszenia Prawnicy dla Polski. Bardzo serdecznie witam pana, pana sędziego, również byłego wiceministra sprawiedliwości.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie sędzio, ta sprawa sędziego Chmielewskiego, ona wzbudziła też bardzo wiele komentarzy i takich kontrowersji również w waszym środowisku sędziowskim. Ono nie jest oczywiście jednorodne, ale ja też zapewniam, że większość polskich sędziów to uczciwi i ciężko pracujący ludzie. Jak widzieliście te ekscesy pana Chmielewskiego wielokrotne, no choćby w mediach społecznościowych, no jaka jest, jaka była wasza reakcja?
To znaczy pan sędzia Chmielewski ustawił się po jednej stronie politycznego sporu, co sędziemu nie przystoi, nie godzi się, a przede wszystkim jest niezgodne z prawem, bo jednak konstytucja ten nakaz apolityczności wyraźnie w stosunku do sędziów formułuje. Więc po pierwsze <clears throat> łamie przepisy prawa, łącznie z konstytucją. Po drugie, jakby styl, w jakim to robi, jest No, trudno powiedzieć inaczej niż żenujący. No, tego rodzaju określenia, które pan redaktor przytoczył naziol o kimkolwiek, a o premierze, czy byłym aktualnie premierze, no to, to się samo komentuje, tak? Nie dość, że jest to bezprawne, to jeszcze jest, jest to po prostu <clears throat> bardzo niskie, nie przystoi wykształconemu człowiekowi, już na pewno sędziemu, żeby w taki sposób się wyrażać. To się kwalifikuje oczywiście na represję dyscyplinarną i tak jak widziałem, e, chyba pan redaktor, no w każdym razie, w każdym razie tutaj na portalu w Polityce dzisiaj pojawił się tekst, że pan sędzia Chmielewski ma postępowanie dyscyplinarne.
Tak, tak, pisałem ten tekst. Mhm.
Myślę, że na nie jedno zasłużył, a tym, co zrobił no, w ostatnim czasie, nie wiem, wczoraj to było czy dzisiaj, czyli to wyłączenie bez wniosku w sprawie, która jest już rozstrzygnięta co do tego wątku, czy pan sędzia Dziwański ma w tej sprawie orzekać, czy nie.
Mhm. De facto tak.
Sąd Okręgowy w Warszawie się wypowiedział i powiedział, że nie ma podstaw do wyłączenia.
A co dalej, panie sędzio, jak pan sądzi?
Oddalił wniosek.
Jak z tego wybrnąć, z tej sytuacji?
Co dalej? <clears throat> Co dalej? Należy postępować zgodnie z przepisami prawa. Być może pan redaktor w ferworze pracy jeszcze tego nie odnotował, ale jakieś pół godziny temu na portalu OKO kropka press pojawiła się informacja, że pani sędzia przewodnicząca wydziału, w którym to wydziale ma być rozpoznawane zażalenie na areszt, a zdecydowała, że sprawa trafia na posiedzenie aresztowe w składzie, w którym będzie pan sędzia Dziwański.
Mhm. No, to przynajmniej, to przynajmniej tyle.
I oczywiście sąd w składzie, w składzie takim, jaki wynika z przepisów, ze sprawozdawcą w osobie sędziego Dziwańskiego, będzie decydował, co dalej z tym fantem zrobić, ale postąpiła po prostu zgodnie z prawem.
Mhm. No, tak jak trzeba, tak. Mhm.
<clears throat> I, i chwała za to kolejnemu sędziemu, kolejnemu sędziemu z Warszawy, który zachowuje się jak trzeba, bo przecież ten sędzia, który, który odmówił wyłączenia sędziego Dziwańskiego, to nie jakiś, przepraszam za sformułowanie, neosędzia, czyli osoba, którą z lubością bodnarowcy chcą deprecjonować, używając takich określeń, ale to doświadczony sędzia od wielu lat, sędzia Sądu Okręgowego, po prostu podszedł do tego uczciwie, zgodnie z przepisami, stwierdził, że to, co, to, co prokuratura napisała, nie wskazuje na jakiekolwiek zagrożenie co do tego, żeby ta sprawa nie miała być rozstrzygnięta sprawiedliwie przez sędziego Dziwańskiego w tym wypadku, i oddalił wniosek prokuratury, która ma locuta causa finita.
No, sędzio. Mhm. Nie było żadnych przesłanek. Mhm. Tak.
E, czyli można być tak zwanym paleosędzią, bo i takie określenia się pojawiają, ale na takiej, <clears throat> na takiej, na, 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 na zasadzie takiej retorsji, tak?
Takie jest określenie. Przepraszamy Państwa, używamy, żeby łatwiej było nam zrozumieć, Państwu zrozumieć pewne różnice. Mhm. Ja to jest tak.
No bo skoro mamy neosędziów, no to muszą być też paleosędziowie.
To paleosędzia.
Zresztą notabene ja też jestem paleosędzią, bo e, od wielu lat nie awansowałem nigdzie, mimo e, tych funkcji, które pełniłem e, także we władzy wykonawczej, w rządzie.
Tak. No ale przecież trzy dziesiątki
Nadal jestem sędzią sądu rejonowego, odbierałem nominację sędziowską chyba z Krystianem Markiewiczem, o ile mnie pamięć nie myli, prezesem Iustitii.
prezesem Iustitii.
W związku z tym, jeżeli ktoś chce mnie epitetami określać, to, to jestem paleosędzią. E, ważne, żebym był uczciwym sędzią i chyba o to chodzi.
Panie, je, warto też zwrócić uwagę, że ta sprawa sędziego Chmielewskiego za nazywanie premiera, proszę, musicie Państwo wybaczyć, no tak, tak nazwał, naziolem oraz atak na strażników granicznych, bo to też ważne, nazwał ich, porównał ich do bandytów działających na zlecenie bandytów. Sprawę tę skierował do Sądu Najwyższego sędzia Jaworski. No, ówczesny zastępca rzecznika dyscyplinarnego przy Sądzie Apelacyjnym w Warszawie.
Nadal, nadal z tego, co, co mi jest wiadome, zastępca rzecznika dyscyplinarnego przy sądzie apelacyjnym w Warszawie.
Jeszcze
Też proszę zwrócić uwagę na ten korpus właśnie sędziego Schaba, sędziego Radzika i sędziego Lasoty, czyli tych głównych rzeczników dyscyplinarnych, którzy opierają się dzielnie temu bezprawiu, które ma na co dzień miejsce w naszej ojczyźnie, ale są także rzecznicy lokalni tak zwani i oni też swoje robią.
nie pozbawiono go funkcji. Tak, dyscyplinarny. Mhm.
No, pan sędzia Jaworski, wielki szacunek dla niego, najlepszym tutaj przykładem. Nie wszystkie sprawy kontrowersyjne i polityczne biorą na siebie Schab, Radzik i Lasota.
Tak.
Są też odważni sędziowie, no tutaj akurat też w Warszawie, no ale jest to rzecznik terenowy, tak? Przy, przy, przy każdym innym sądzie apelacyjnym czy okręgowym też są rzecznicy i też wykonują swoją pracę, niezależnie od tego, że spotykają ich z tego powodu różnego rodzaju przykrości.
A i przyznać, przyznać, a wielka szkoda, bo sędzia akurat Jaworski to w moim przekonaniu bardzo wybitny sędzia, zresztą świetnie zawsze przygotowany tak. I człowiek, który potrafi też w prosty sposób przekazać wiedzę społeczeństwu na temat tego, co, co robi się w sądownictwie dzisiaj. Panie sędzio, ale chodzą takie plotki, trochę mówił o nich pan, pan poseł Ozdoba, plotki na temat jakichś nacisków również wewnątrz sądów. Ja mam taką informację od jednego z, jednej z sędzi w jednego z warszawskich sądów, gdzie wywiera się wpływ, zaprasza się do gabinetów, mówi się, żeby się wyłączali, mówi się, żeby się za pewne rzeczy nie zabierali. Na razie nie, nie wskazuję tu winnego, prawda? No, to są informacje, które również no, bo posiadam je z państwa środowiska sędziowskiego właśnie, no ale to już chyba trzeba bić na alarm, mam takie wrażenie.
Oczywiście, że trzeba bić na alarm. <clears throat> Tym większe, e, większa chwała e, dla tych sędziów, którzy tym naciskom się opierają. To oczywiście Decyzja każdego sędziego, kiedy i w jakim zakresie ujawni, na czym te naciski <clears throat> polegają.
Mm, tak, tak, oczywiście.
Jeżeli na dzień dzisiejszy nie mamy w Polsce prokuratury, tylko mamy neoprokuraturę Korneluka, Bilewicza i tych wszystkich uzurpatorów, którzy się mienią zajmującymi wysokie urzędy prokuratorskie, no to ja się nie dziwię, że ktoś, kto jest poddawany naciskom, czyli tak naprawdę jest popełniane przestępstwo, bo jest, bo to jest przestępstwo, nie biegnie od razu z zawiadomieniem do prokuratury, no bo po co?
To jest przestępstwo, tak.
Do kogo, tak?
Tak.
Przecież Barski jest prokuratorem krajowym, Dariusz Barski, no tylko że nie pozwala mu się wykonywać swoich czynności.
Co też jest przestępstwem.
Robert Hernand czy Michał Ostrowski dzielnie punktują te wszystkie przestępstwa, nie waham się użyć tego słowa, bodnarowców, ale też wpływ na rzeczywistość w prokuraturze mają tylko taki, że tyle co powiedzą w mediach, to się jakoś tam odbija, ale decyzji nie, nie są w stanie podejmować żadnych. Korneluk i, i jego ekipa wrzucają im jakieś badanie przestępstw środowiskowych czy inne, inne rzeczy. Takim prokuratorom z takim stażem, z taką wiedzą i, i z taką odwagą.
Jaką wiedzą.
No ale okej, no kiedyś, kiedyś to się skończy. Tutaj poseł Ozdoba to mówił, no to jest truizm. Zawsze się władza kończy określonego ugrupowania, a to się długo przedawnia.
I jeszcze jedno pytanie, panie sędzio, dotyczące, nie jesteśmy oczywiście od tego, żeby stwierdzić, czy jest winny ksiądz Olszewski, czy nie jest winny. To jest właśnie, od tego jest niezawisły sąd, który ma to zrobić.
Mhm.
Natomiast ta decyzja prokuratury o nagłym dołożeniu e, do, dodatkowego zarzutu, no takiego zarzutu, o którym też żeśmy już słyszeli, no bo rozumiem, że chodzi o to, żeby szybko mieć pretekst ku temu, żeby złożyć wniosek, złożyć wniosek o przedłużenie aresztu, mimo że sąd już wyraził się w tej kwestii i też orzekała paleosędzia, przepraszam za, za wyrażenie.
No tak, nawet można by powiedzieć bohaterka walki o rzekomo
Praworządny.
utraconą i odzyskaną teraz po trzynastego grudnia praworządność orzekała i tyle, co myślę mogła, co wychodziło z materiału przedstawionego przez Urząd Prokuratorski, no to tyle się z tego dało wyciągnąć, że ten areszt przedłużono do końca sierpnia, a to już dwa tygodnie i parę dni.
Prawda.
I oczywiście nie nam tutaj decydować, ale no wygląda to jak realizacja politycznego zamówienia zdecydowanie, bo jak to, no, Romanowski wyszedł, a miał siedzieć, Olszewski miał siedzieć, a może wyjdzie, a może te dwie urzędniczki z Ministerstwa Sprawiedliwości również wyjdą, a przecież premier czy inni wysocy funkcjonariusze no, aktualnie rządzącego układu wypowiadali się już na takiej zasadzie, jakby oni byli już winni, skazani i, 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 i powinni po prostu odsiadywać kary.
Mhm. Mhm.
No to, to coś trzeba było zrobić. To się oczywiście nie trzyma niczego. Tutaj akurat obydwaj obrońcy są członkami stowarzyszenia, którego jestem prezesem, więc oczywiście nie znam materiałów, ale z tego, co mówili publicznie, no to, to, to Michał Skwarzyński mówił o tym, że bez jego udziału, no to przecież pozbawienie możliwości obrony, no czy rzecz skandaliczna, a Krzysztof Wąsowski też komentował, że jest to po prostu absolutnie, absolutna bzdura i ja jemu wierzę.
Tak. Tak.
Nie znam tak materiału dowodowego, jak zna obrońca, no ale ten jeden z dwóch obrońców też już to obydwaj skomentowali, tak?
Już pomijam, że sprawą coraz bardziej zaczynają się interesować gremia zagraniczne. No wiemy, że sygnaturę nadał wysoki komisarz O N Z-owski, który się zajmuje, no niestety, torturami. E, I dzisiaj stajemy jako Polska, niestety, mówię z ogromnym żalem, no w takim szeregu państw, którym trzeba się przyglądać w, w kwestiach łamania podstawowego, podstawowych praw człowieka.
No ktoś, <clears throat> ktoś tutaj, ktoś tutaj ukuł takie słówko, zdaje się, funkcjonariusz służb, który, który miał duży udział w poprzednich bliskich kontaktach z Federacją Rosyjską, że Rosja już tu jest. Rzeczywiście Rosja może była w jakimś zakresie, ale po trzynastego grudnia bardzo mocno weszła już szeroką ławą do Polski, bo rosyjsko-białoruskie standardy właśnie widzimy.
I, i, się za, i się zadomowiła. I niestety kropkę musimy tutaj postawić. Sędzia Łukasz Piebiak, prezes Stowarzyszenia Prawnicy dla Polski, był moim i Państwa gościem. Serdecznie dziękujemy, panie, panie sędzio.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, drodzy Państwo, i kończymy, a za moment spróbujemy połączyć się z posłem Marcinem Romanowskim. Do zobaczenia.